Cześć dziewczyny. Najpierw się chciałam przywitać po bardzo długiej przerwie, bo to chyba aż co 4 miesiące, prawda? Nie ma mnie. Zniknęłam bez żadnych wyjaśnień. <laughs> Więc no chyba tam na grupie już coś mówiłam, wspominałam, ale może nie wszyscy się zorientowali. Nie było mnie przez ten czas, ponieważ jestem w drugiej ciąży. Proszę bardzo. To już trochę już widać, nie? <laughs> Brzuchol. Jest. To będzie gdzieś 23, 24 tydzień. Tak mi się wydaje. Nie wiem na 100%, ponieważ idę bez asysty medycznej, bez doktora, bez skanów, bez żadnych badań. No na razie nie potrzebowałam żadnych badań zrobić, więc oby tak dalej, oby nic się nie działo. Wszystko jest fajnie, zgodnie z rytmem, naturalnie. No ale jednak powód tego, że zniknęłam, był no nie tylko, że ciąża, ale to, że podczas tej ciąży to tych początków ciąży, te pierwsze miesiące, no niestety ja się nie za dobrze czuję. To jest chyba wynikające gdzieś tam rodowo, bo i moja mama się fatalnie czuła, tylko że ona się fatalnie czuła przez całą ciążę ze mną. Z tego co pamiętam, to chyba babcia też, więc na mnie też taki urok <laughs> padł. Chyba z Safirą wydaje mi się, że było gorzej niż teraz. No to nie są poranne mdłości, bym powiedziała, to są 24 godziny na dobę mdłości i nieprzyjemne to jest bardzo. Ma to ponoć jakąś swoją nazwę, ja teraz dokładnie nie pamiętam, jest łacińska nazwa. Bardzo rzadko kobiety mają taką przypadłość, około 1, 2, 3% kobiet się tak źle czuje. Większość z nich się czuje tak źle przez całą ciążę. Ja się czułam źle od 6 tygodnia do no, miesiąc temu mi przeszło, więc musiałam jeszcze zebrać siły. No bo to jest po prostu tak wykańczające dla organizmu. Jeszcze ja mam, prawda, małą córkę w domu, więc chwała Bogu, że tak się stało. Los tak zrządził, że ten koronawirus się pojawił i Sam ze mną był w domu. Dalej zresztą jest, bo cały czas jego firma jest zamknięta. Zresztą oni coś tam podjęli jakąś działalność, ale on się zdecydował na robienie czegoś innego, więc jest w domu, pracuje z domu. Ale przez ten najgorszy okres czasu, kiedy ja naprawdę nie byłabym w stanie się Safirą zajmować, no to on tutaj był i mi pomagał. Więc chciałam się ponownie przywitać. Wszystko jest dobrze. Obiecałam, że zrobię filmik na temat tego, jak monitorować swoją ciążę, jak się nie decydujecie na częste wizyty u lekarza. Są pewne sposoby. Ja oczywiście powiem to ze swojego doświadczenia i opowiem o sobie. Także to jest ta ciąża teraz jest naprawdę kompletnie nie jest zarejestrowana nigdzie. Żaden lekarz mnie nie widział. Będzie musiał mnie w pewnym momencie widzieć, nie wiem, albo normalny taki GP, czyli ten internista, albo pójdę do chiropraktyka, co jest no tutaj chiropractor, czyli taki kręgarz, jest doktorem nauk medycyny, normalnie po 6 latach studiów i oni mają uprawnienia i jeśli skorzystam z usługi takiego doktora, właśnie chiropraktyka, to będę mogła wykorzystać jego zaświadczenie do wystawienia aktu urodzenia, bo bez tego to może być problem z udowodnieniem, że to w ogóle jest moje dziecko, skoro nigdzie w systemie nie ma zarejestrowanego tego, że ja w ogóle w ciąży jestem, więc tak tutaj jest. Nie wiem, jak jest w Polsce, pewnie podobnie, bo to ten system jest ogólnie w naszej kulturze, można powiedzieć, wszędzie podobny. Ale co mogę powiedzieć o tej ciąży? Ciekawego, to jest zupełnie inna ciąża, zupełnie inaczej się czuję w tej ciąży, jeśli chodzi o takie sprawy duchowe. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że po prostu mam małą dziewczynkę i ona wymaga bardzo dużo uwagi. No ale niemniej jednak ja też mam trochę czasu dla siebie, bo prawda, teraz na przykład jestem sama w domu, bo Sam wziął mało do parku, mam czas na nagranie. Też w nocy, ja się budzę w nocy, no i nie śpię około 2-3 godziny, ale budzę się dlatego, ponieważ idę spać z kurami po prostu, no więc ile można spać, prawda? Jestem dorosłą osobą, nie będę spała 13 godzin, <laughs> prawda? Więc budzę się w nocy, mam ten czas dla siebie, żeby właśnie, nie wiem, tam coś poczytać albo po prostu posiedzieć sama ze sobą, więc Jest ten kontakt. No i jak właśnie tak się wczułam w siebie, weszłam w siebie, to jest ta ciąża bardzo taka powietrzna, bym powiedziała. Ze względu na to, że mam porównanie z Safirą i ta ciąża z Safirą była mega silna. To była taka ciąża, w której ja się czułam bardzo uziemiona, czułam wszystkie siły natury przemawiające przeze mnie, czułam po prostu taką totalną pewność, przepraszam, do swoich decyzji, swoich działań, swoich takiego bycia prowadzoną przez dziecko, przez ten duch dziecka. W ogóle bardzo interesujące, bo to przecież była pierwsza ciąża, więc ja w ogóle nie miałam żadnego porównania. I taka niesamowita pewność siebie przeze mnie przemawiała, że ja po prostu czułam się taką waleczną lwicą, wilczycą po prostu, która ma wydać, prawda, młode, ma wydać potomstwo. No i dlatego też między innymi mnie to doprowadziło do tego porodu bez asysty, bo ja czułam się taka pewna. A ta ciąża to nie jest tak, że ta ciąża jest tak, że ja się czuję niepewnie, czy mam jakiś strach, czy lęk, bo na przykład wiem, z czym to się wiąże, ja nie mam żadnych traumatycznych doznań, ten poród był spoko, połóg był, prawie go nie było, więc mnie się nic praktycznie nie działo, wszystko było super, miałam wsparcie. Także nie obawiam się, ale ta ciąża jest taka, że ja na przykład czuję, że potrzebuję takiego wsparcia, ale mądrej baby, takiej wise woman, czyli mądra kobieta. Taka, na przykład nie chcę mieć wokół siebie zaproszonego do tego mojego kręgu kobiecego podczas porodu, jak i tylko młodych dziewczyn, takich siostrzanej energii. Tylko wiem o tym, wiedziałam, że potrzebuję takiej figury jakby matki, takiej szamanki, która tam ze mną będzie. Nawet nie potrzebuję za bardzo, znaczy teraz tak czuję, zobaczymy jak będzie w trakcie całej akcji, że nawet niekoniecznie sam tam musi ze mną być, bo na przykład pierwszy raz to chciałam, żeby on był i żeby mi towarzyszył, a teraz na przykład czuję tak, że mogę być nawet sama i z tą mądrą babą, tak zwaną mądrą babą. <laughs> Także w tej ciąży ja postanowiłam zrobić sobie research wśród duli. Jestem członkinią takiego stowarzyszenia tutaj porodów domowych i poszłam sobie na spotkanie i tam porozmawiałam z kobietą, która prowadzi całe to koło, to stowarzyszenie. Ono już istnieje od ponad 35 lat. No i ona miała być też moją dulą za pierwszym razem, tylko że ja właśnie nie chciałam. Więc ja tam jestem znana w tym kręgu z tego właśnie porodu free birth. A w ogóle jak tam się wypowiadałam kilka razy, to robiło po prostu wrażenie, bo na mnie też zresztą, jak ja teraz po prostu patrzę na przeszłość, to robi to na mnie. Sama na sobie robię wrażenie, jaka ja byłam wtedy. No robiło wrażenie, jak ja po prostu właśnie z pierwsza ciąża, ja z taką siłą, z takim impetem, z taką pewnością siebie, kompletnym zjednoczeniem, połączeniem ze swoim ciałem, ze swoją energią, z jaźnią, z wiedzą. To robiło ogromne wrażenie, że ja tak chcę. No i rzeczywiście ten poród był też mega taki świadomy, można powiedzieć. Więc ja tam jak się zwróciłam do niej o pomoc, w sensie znalezienia kogoś, żeby właśnie poleciła mi, zapytałam się też jej, bo ona sama ma bodajże 65 lat i chyba ma 8 dzieci swoich własnych. Przyjęła ponad 500 porodów. Ona powiedziała, że no niestety, ale na ten okres czasu, kiedy ja mam tę datę wyznaczoną mniej więcej, prawda? Ona tam już ma panią, ale może mi kogoś innego polecić. No i poleciła mi dwie osoby. Jeszcze inna dula mi poleciła też swoją koleżankę, ale to właśnie bardzo młoda dziewczyna. Tylko że ja wtedy jeszcze nie wiedziałam o tym, że ja chcę kogoś takiego, kto jest bardziej w tej takiej matczynej, dojrzałej energii. Spotkałam się z tymi paniami i zdecydowałam się na jedną z nich. Zobaczymy, jak będzie podczas akcji, w sensie, czy ja będę chciała, żeby ona była. Pewnie będę chciała, ja tak czuję, że raczej będę chciała. Także będę miała taką szamankę wokół siebie. W ogóle zastanawiałam się, czy nie zrobić sobie takiego jakiegoś rytuału z moimi dziewczynami tutaj, z taką moją grupą, kręgiem kobiet, czy nie zrobić jakiegoś takiego rytuału uziemiającego mnie, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, kurczę, skoro ta pierwsza ciąża była taka mega uziemiona, to ja może dam możliwość rozwijania się tej ciąży właśnie tej powietrznej, prawda? Zobaczymy, jakie ja będę miała doświadczenia z tą powietrzną ciążą. Czemu ja w ogóle to nazywam powietrzną? Bo To dziecko w ogóle ja, mimo że ja go oczywiście czuję w sobie, bo ono się już rusza i mało się rusza w porównaniu do Safiry, więc może będzie mniej aktywny <laughs> później. Zobaczymy. Ja byłam taka bardzo aktywna, jak jest moja córka, a Sam był, z tego co jego mama mówi, był bardzo spokojny, taki po prostu położyć go i szukaj dziecka, bo jak zapomnisz, gdzie go położyłaś, to go po prostu on się nie odzywał, prawda? Spał, jadł i leżał, patrzył w sufit. Więc może to drugie będzie właśnie takie <laughs> mniej absorbujące, bo tato jest po prostu taki łobuz, o rany. Mowgli. Dzikus jest straszny z niej. Bardzo fajna dziewczynka. Więc może dlatego właśnie on ma inny, ten dzidziuś ma inną po prostu energię. Ale ja po prostu, mimo że go czuję w środku, to on tak jakby nie jest we mnie jeszcze, w moim ciele. Jest tak jakby no gdzieś tu, dookoła. Ja tak czuję, jakby on... Jestem w ciąży, ja wiem, że on gdzieś jest, ale nie wiem, nie wszedł jeszcze w swoje ciało. A czemu mówię on też, bo nie tylko dzidziuś, ale miałam sen, taki wizję, gdzie pojawił mi się chłopak. Stanął przede mną chłopak w okolicach wieku, tak nie wiem, 17, może nawet do 20 lat, młody chłopak, bez koszulki, w samych spodniach. Nie wiem, co to za spodnie były, wyglądały może tak jak trochę skórzane spodnie z ciemnej skóry, takiej brązowej. Miał dość umięśnione ciało, ale takie umięśnione od jakiejś pracy fizycznej albo takiego sportu typu, nie wiem, spinaczka, czy takie po prostu naturalne, nie zbudowanej na siłowni przez te ciężary i tam zażywanie jakichś sterydów, ale tylko taki zdrowy. Miał w ogóle śmieszne, jego fryzura to była po prostu taka od garnka, obcięta taka, prawda, ale taka dość długa, bo to tak dotąd i tak schodziło tu. Ale włosy białe wręcz po prostu, taki blond. Mocny, taki niebieski, bo ja mam taki kolor oczu, jak sobie patrzycie, to ja mam taki kolor oczu trochę szaro-zielono-niebieski. Ten niebieski jego był po prostu taki błękit, mocny, z bardzo ciemną granatową obwódką, takie, że te oczy po prostu były hipnotyzujące. Miał dość kwadratową szczękę, nie był jakiś taki super przystojny, ale bardzo męska taka już energia z niego emanowała.
Bardzo mocno siedzący właśnie w tej męskiej, takiej spokojnej, ale też czuć było drapieżnej energii, co jest w ogóle dziwne, bo przecież ja wiedziałam, że to jest mój syn. Po prostu ja to o tym wiedziałam, że ja patrzę na swojego syna, jak już jest dorosły. Tam wkracza w tą dorosłość, że już dojrzały. Ja mam coś takiego jeszcze, że potrafię odczuwać w tych wizjach i smak, i zapach, i czuję w ogóle różne rzeczy. Fizycznie czuję. I tam właśnie czuć było wokół niego taki zapach oceanu, mokrych skał, mchu, glonów może, coś takiego, tak jak się przy morzu, ale nie taki odrażający, tylko taki świeży i bardzo zimne powietrze było wokół tego i skojarzyło mi się ze Skandynawią, że to gdzieś jest, może nie wiem, jakaś Szwecja, Norwegia, to tak właśnie było czuć. I co? I wokół niego była taka aura kolorów jasnego błękitu, bardzo jasnej, oślepiającej bieli i żółci albo złota. No i on tak stał bez tej koszulki przede mną. Ja wiedziałam, że to jest on. Usłyszałam, on mi nie powiedział swojego imienia, bo Safira mi powiedziała swoje imię. Ona mi po prostu stanęła przede mną, tak jak ona teraz ma taką minę swoją, <laughs> dokładnie taką samą, taki sam wyraz twarzy. Stanęła, podparła się pod boki i powiedziała po angielsku, że jestem twoją córką, mam na imię Safira. To on ta wizja z nią się skończyła, ten sen się skończył, się obudziłam. A z nim ja po prostu usłyszałam wewnętrznie, poczułam jego imię. No i co? No i jak będzie chłopak, to będzie tak miał na imię. Zobaczymy. Tyle, bo już jest co? 18 minut, to strasznie dużo gadam. Postaram się zrobić ten następny filmik, może nawet teraz, zaraz. A propos tej ciąży, jak to sobie monitorować, jak ja to robię. No i co? No i jeszcze będę później nagrywać jakieś filmiki. Trochę inaczej przyjęłam inną koncepcję. Nie będę ich tak już obrabiać na YouTubie, w tym studio, bo po prostu no ja nie mam czasu. Ja mam teraz bardzo, mam mniej energii ze względu na tą ciążę niż miałam z Safirą. Myślę, że to jest spowodowane też tym, że po prostu ten odstęp między dziećmi jest mniejszy, bo ja się czuję bardzo dobrze, tylko po prostu szybciej się męczę. I możliwe, że wiekiem, nie wiem, w każdym bądź razie Tak jest, że no wiadomo, dzieci wyciągają energię. Wszystkie mamy wiedzą, jak jest. Także nie będę już się skupiać tak bardzo na obrabianiu tych filmów, bardziej postaram się po prostu regularnie Wam wrzucać. Nawet jak to będą takie właśnie freestyle, live'y czy coś tam, to po prostu i tak będę z Wami w kontakcie niż po prostu tracić czas na to obrabianie, bo to tak długo trwa czasami zrobię i szczególnie, że się tego dopiero uczę, że wolę zrobić tak, wrzucić Wam tak. Jak ktoś będzie niezainteresowany i będzie mu się podobać, to może po prostu wyłączyć, prawda? Buźka, widzimy się w następnym filmie. Pa.